I know you told your friend you're not okay.
Urbex TV. Widzimy sobie kościół ewangelicki. To już mówię wam, jak się ta miejscowość nazywa. I jest tutaj jeszcze jest opuszczony cmentarz ewangelicki, który wam pokażę pokrótce. Pokażę wam przez chwilę ten kościół, bo to są ruiny kościoła ewangelickiego w Unisławicach Śląskich. I cóż, chciałem podziękować wam za wbicie 200 subskrypcji na kanale. 211 bodajże jest teraz. I cóż, pokażę wam pokrótce, jak to wygląda. Obejdziemy pierw cmentarz i później pójdziemy wam tu pokażę i powiem wam troszeczkę, kiedy to powstało i tak dalej. Widzimy się po krótkim cięciu, więc nała. Ja już robiłem jego zdjęcie na samym początku, więc tyle, więc udaję, tu tylko są pozostałości, już to jest tak zrujnowane, że poprzewracane tablice, brak tablic już jest strasznie to zrujnowane. O, tyle sobie mogę pokazać i idziemy do kościoła teraz, bo znalazłem wejście, więc tyle. Kościół się tak prezentuje, no jest zarośnięty, to jest, jak mówiłem, ruina, ale chciałem sobie go zwiedzić. Przez przejazd przez Unisławice Śląskie nie jest trudno go przegapić. Tu mamy, jak możecie zobaczyć, wieżę. Jesteśmy w środku kościoła, ale no cóż, bardziej to takie ruiny. Kościół powstał w latach 1742 roku. I on wygląda tak jak teraz. Widzę, że do tego nie ma wejścia, więc tylko tyle wam chciałem pokazać. A to co to jest? Zobaczcie, to tutaj takie, nie wiem czy, o, to mnie dziwi. Jakby czujka jakaś. Więc uciekamy teraz stąd. Dach jest cały zawalony. A kościół został opuszczony w 45 roku. Więc no... Sorry, sorki. No nie zmieniłem wam zoomu. I kościół został opuszczony. I tylko tyle. Mogę wam pokazać pokrótce. Tak ten kościół się prezentuje. I cóż, taki szybki urbex tych ruin.
Tu coś mamy takiego jakby ołtarz. Możemy zobaczyć ołtarz. Nie wiem, czy widzicie to w kamerze, bo jest w zimę jakbym tu przyjechał, to by było chyba lepiej, a przyjechałem we wrześniu. Tak, tak mi się wydaje, że to jakby coś z ołtarza, z pozostałości ołtarza. I został zrujnowany, no, takie zostały ruiny po prostu z tego kościoła już. I tutaj mamy takie coś. Cóż, no tyle wam mogę pokazać. No, za długi materiał z tego nie wyjdzie. Szkoda. Ale no cóż, wychodzimy. Jeszcze rzut. Powiedziałem, kiedy powstał, kiedy zakończono. Teraz trochę też wstępem. Szkoda, że do wieży się nie da wejść, bo wieża naprawdę robi wrażenie. Jak ten obiekt cały. To możemy zobaczyć jak on wygląda. Szybki urbex. Trochę się przeszłem. No widzę, że jeszcze tutaj ludzie chodzą pić. Ale dach jest już zawalony. Szkoda. Bo szkoda, że tak wygląda w takim to stanie. A nie innym, że to jest. Więc wychodzimy. No jeszcze pokażę wam, jak ja tu weszłem. No i oczywiście pełno tabliczek jest, że to grozi zawaleniem i zakaz wstępu. Ale macie Urbex TV, który się nie boi i wchodzi do takich miejsc. A idziemy stąd. Bo no nie ma co pokazywać więcej. Jeszcze mogę go wam pokazać z drugiej strony, jak on wygląda. Co uczynię. I przedzieramy się przez takie krzaki. O. No i co? Wracamy do Wałbrzycha. Film macie już za tydzień będzie. I tyle, no. No co ja mogę jeszcze na ten temat powiedzieć? Szkoda, że on w takim stanie jest, a nie innym. Tu mamy jeszcze rzut oka na cmentarz. Szkoda, że tak te miejsca kończą. Że nikt o nie nie dba. A ja muszę iść na autobus i wracać do Wałbrzycha. I jeszcze raz wam dziękuję. Tu może macie groby jeszcze. Chociaż może zrobię tu krótkie cięcie i się przejdę tą ścieżką jeszcze i może za chwilę się widzimy. Właśnie idąc tą ścieżką no mijam groby kolejne. No i cóż, wejdziemy sobie tak miło, żeby zwiedzić w ramach podziękowania wam. To jeszcze nie jest specjal.
Specjal się ukaże za parę dni. Musimy w przyszły weekend może. Ale to będziecie. Jak śledzicie nas na grupie, to tam są wszystkie zdjęcia i tak dalej. Tu kolejny mamy grób. Więc ten cmentarz jest trochę duży. Jak coś się dzieje, to robię telefonem zdjęcia. I tutaj dochodzimy do takich... Nie wiem, co to jest. Ale tak jakby... To mi się wydaje, że to jest... Sorry za mój... Ale kondycję. Tak. To były te ogrodzenie cmentarza, więc cóż. Coś wam mogę powiedzieć. Więcej. Jest to zarośnięte, no bo jest wrzesień jeszcze. Jakbym przyjechał później, ale no też nie chciałem was zostawiać bez filmu. Tu jeszcze mam takie ruiny zniszczonych grobów. I no cóż. A tutaj sobie w międzyczasie coś czytam jeszcze o tym kościele. <clears throat> Że został opuszczony w 1945 roku. Stan kościoła to widzieliście, że ruiny kościoła już są w stanie takim, że prawie tego nie ma, to jest tylko wieża. Wieża została tylko. No i cmentarz, który jest, jak to możecie zobaczyć, trochę aparat sobie nie radzi, bo jest tutaj pełno zarośli. Mówię, jakbym w zimę przyjechał, to by może efekt by był inny. Tu mamy krzyże połamane. Szkoda, że to jest w takim stanie, a nie innym. Więc o, jeszcze tu wam chciałem pokazać ten grobek. Przykro mi, naprawdę, że przybliżam troszeczkę. O. I możecie zobaczyć, jak to wygląda. Ale jeszcze wam przerzucę więcej informacji na temat tego kościoła przed filmem, żeby wam też trochę to przybliżyć. Jeszcze wam może pokażę, jak on wygląda z góry. Znaczy z ulicy, nie z góry. I tyle. I się pożegnamy. Tu są jeszcze groby kolejne, ale zarośnięte są, więc widzimy się, jak wyjdę z tego lasku. Do cmentarza ewangelickiego. I tyle. Właśnie jesteśmy na ulicy. Możecie zobaczyć ten kościół z frontu i jego wieżę. Jak on wygląda.
Więc chyba mi się wydaje, że się pożegnamy, więc strzała do następnego urbexu. Tyle. Jak się film podobał, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję na kanale tam na dole. Taką łapeczkę w górę. Nie taką, tylko taką. Trochę informacji mieliście. Obiecuję, że będzie ich trochę więcej. Strzała. Do następnego urbexu.